Powiemy o 8 milionach euro na politykę terytorialną, o chodnikach i budowie drogi w Jerzmionkach i o Dniu Edukacji Narodowej. Ale nasz program rozpoczniemy od transportu publicznego i reaktywacji kolei.
Połączenia rzeczywiście, które będą swoim przebiegiem obejmowały również Sośno i Dziedno.
Justyna Janik, witam w telewizji regionalnej Krajna TV i zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń października w powiecie sępoleńskim. Będą nowe połączenia autobusowe do Bydgoszczy przez Sośno. Są też plany reaktywacji linii kolejowej 281 z Chojnic do Nakła. Takie informacje przywieźli starostowie powiatu sępoleńskiego z niedawnych spotkań i negocjacji z marszałkiem województwa. O połączenie z Bydgoszczą mieszkańcy Sośna zabiegali już od dawna, a kolej, na razie autobusowa, ma ruszyć już od nowego roku.
Tak, to prawda. Myślę, że mogę przekazać wszystkim mieszkańcom bardzo dobre informacje. Dzięki staraniom pana starosty, pana wicestarosty, całego zarządu powiatu, przy ogromnym współudziale i pomocy pani poseł na Sejmie Iwony Kozłowskiej, będą prawdopodobnie uruchomione nowe połączenia z Bydgoszczą i to połączenia rzeczywiście, które będą swoim przebiegiem obejmowały również Sośno i Dziedno. Pan wójt wiele razy interweniował, również pan sołtys Dziedna, że mieszkańcy zarówno Sośna, jak i młodzież z Dziedna mają problemy z dotarciem do szkół, czy to w Koronowie, czy w Bydgoszczy. Tak jak wspomniałem na początku, panowie starostowie dzięki swoim działaniom udało im się przekonać pana marszałka do tego, żeby taka linia została uruchomiona, bo zgodnie z ustawą organizatorem transportu na liniach międzypowiatowych, a o takich tutaj mówimy, jest marszałek województwa kujawsko-pomorskiego. Tak wszystko wskazuje na to, że te połączenia od 1 stycznia będą funkcjonowały. Czyli mamy dodatkowe połączenie powiat sępoleński Bydgoszcz przez Sośno Koronowo.
I druga informacja, też dosyć właściwie szalenie istotna, to coraz bardziej realne plany dotyczące reaktywacji linii kolejowej Chojnice-Nakło. I nawet jeśli ten pociąg no, nie pojedzie tak szybko, to zdaje się, że też już od stycznia ta kolej będzie zastępowana autobusami. Czy to prawda?
Tak, to prawda i tutaj również można powiedzieć, że już wieloletnie działania, bo z tego co z informacji, jakie ja posiadam, to już pierwsze pisma do pana marszałka były kierowane w 2015 roku, pisma podpisywane przez panów starostów, przez wszystkich włodarzy gmin tworzących powiat. Wszyscy jednogłośnie, jednobrzmiąco zabiegali o to, żeby ta linia kolejowa została reaktywowana. No i zdaje się, że pojawia się światełko w tunelu, ponieważ pan marszałek, zdaje się na ostatniej sesji, Sejmik Województwa, przepraszam, nie jestem pan marszałek, ale Sejmik Województwa Kujawsko-Pomorskiego wpisał tą linię kolejową o numerze 281. Dla nas najistotniejszy kawałek to Nakło-Chojnice do zrównoważonego planu rozwoju transportu województwa kujawsko-pomorskiego, czyli bliżej lub dalej nieokreślonej przyszłości jest szansa na to, że na tą linię powrócą pociągi. Póki co będą uruchomione połączenia autobusowe, nazwijmy je sobie kolejowe połączenia autobusowe, które będą obejmowały swoim zasięgiem byłe stacje, powiedzmy, może to za dużo powiedziane, ale miejscowości, na których były zlokalizowane stacje tejże linii kolejowej. I tak będziemy mieli autobusy z Kamienia do Nakła. Te autobusy będą skorelowane z odjazdami pociągów z Nakła w kierunku bydgoskim, także wsiadamy Kamień, Sępólno, Więcbork, wysiadamy w Nakle, dworzec będzie zlokalizowany przy dworcu PKP. Przesiadamy się na pociąg do Bydgoszczy i mamy takie połączenie, może nie bezpośrednie, ale również dodatkowe, będą 3 połączenia dziennie, zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, gdzie będziemy mogli dotrzeć <clears throat> do Bydgoszczy, w istocie z przesiadką. Jednak, jak zapewniają służby pana marszałka, czas przejazdu wcale nie będzie dłuższy, niż gdybyśmy jechali tym autobusem od Kamienia do Bydgoszczy.
I teraz jeszcze na koniec, wracając do tego, od czego zaczęliśmy, czyli do połączeń autobusowych, czy w najbliższym czasie jeszcze coś się zmieni, czy to, że autobus pojedzie przez Sośno, to jest jak na razie jedyna zmiana?
Nie planujemy jeszcze dołożenie 3 linii. Mówimy tutaj już o Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych. Pan wojewoda ogłosił nabór wniosków do podziału pieniążków na przyszły rok. My oczywiście aplikujemy o te środki. W tej chwili mieliśmy 12 linii. Tak jak powiedziałem, zamierzamy uruchomić 3 kolejne. One będą skrojone przede wszystkim pod potrzeby mieszkańców i na ich wyraźne wnioski, które składali w ostatnim czasie. I będą dedykowane przede wszystkim młodzieży, która będzie mogła dojechać i wrócić ze szkół. Jakie to będą linie, jakie będą miały przebiegi, kiedy będą godziny odjazdów i przyjazdów autobusów. O tym oczywiście poinformujemy w momencie, kiedy uzyskamy takie dofinansowanie. Aktualnie pracujemy nad wnioskiem, że tak powiem, finalizujemy już ten wniosek. Pozostaje nam kosmetyka, składamy dokumenty do pana wojewody i liczymy na przychylność z jego strony. Wracając do połączeń autobusowych z Bydgoszczą, wszystkie te informacje, o których powiedziałem, w moim przekonaniu dobre informacje, które pozwolą nam łatwiej, szybciej i sprawniej dotrzeć do Bydgoszczy.
Warto tutaj zauważyć, że te połączenia, które były do tej pory, one działały komercyjnie, obsługiwał je PKS Bydgoszcz, czyli dwa połączenia dziennie i jedno weekendowe. One będą funkcjonowały dalej, czyli tych połączeń z Bydgoszczą robi nam się dużo, dużo więcej, co często podkreślają włodarze naszego powiatu, zapewni w pewnym sensie bezpieczeństwo mieszkańców powiatu sępoleńskiego w dotarciu do miasta wojewódzkiego.
Wreszcie się udało, można powiedzieć, obserwując kolejne przetargi na budowę kolejnego odcinka drogi powiatowej. Tym razem chodzi o drogę w Jerzmionkach, gdzie dopiero za trzecim razem przetarg udało się rozstrzygnąć. Kilka tygodni temu na tej drodze protestowali nawet mieszkańcy wsi. Teraz mamy dla nich bardzo dobrą wiadomość. Umowa na budowę tej drogi została podpisana.
Jeśli chodzi o to zadanie, to tak jak powiedziałem, pierwsze nie udało się, było za projektu wybudów, my chcieliśmy na cały zakres, jak powiedziałem, za Martę Jerzmionki do granic powiatu. Jeśli chodzi o pozostałe trzy przetargi, no to wiadomo, to zawsze patrzymy, jaka jest wartość tego zadania, ile możemy przeznaczyć na to, jak się rozstrzyga. Stąd też te cztery przetargi i ostatnio też mieliśmy dylemat taki, czy anulować ten przetarg, czy nie, ponieważ do kwoty, którą mieliśmy przeznaczone, brakowało nam 300 tysięcy. Podjęliśmy wspólnie z panem burmistrzem, ze skarbnikiem i moją panią skarbnik i panem dyrektorem, że podejmujemy ryzyko i robimy jeszcze jeden przetarg. I uważam, że udało się uzyskać odpowiednią cenę. Opłacało się, ponieważ do tego zadania nie będziemy musieli dokładać 300 tysięcy, a dołożymy 46 tysięcy tam z groszem. Czyli można powiedzieć, że to warto było podjąć decyzję i przeczekać jeszcze jakiś tam czas niepewności. No ale niestety musimy podejmować jako samorządy trudne decyzje w ostatnim czasie i myślę, że warto było tą decyzję podjąć. Efekt jest dzisiaj wspaniały, bo wyłoniliśmy tutaj wykonawcę. Jeszcze raz panu Jackowi dziękuję za złożenie tej oferty, dobrej oferty. Wtedy to tak może wygląda z boku, że to długo trwa, pewnie, że mieszkańcy chcieliby jak najszybciej, żeby to zadanie było zrealizowane, ale my mamy budżety swoje, wiemy po prostu, na co nas stać i wiemy, na ile możemy położyć. Dzisiaj jesteśmy też w przededniu, tak jak i gmina, jak i powiat, układania budżetu na przyszły rok. Mamy różne zadania do zrealizowania i nowe zadania, także też się drapiemy, drapiemy, ponieważ te ceny są tak zróżnicowane i dobrze, że te firmy są, że podejmują ryzyko, też ryzykują, bo też nie wiedzą, jak to po prostu będzie, ale I dobrze te środki są, że możemy powiedzmy tutaj realizować. Oczywiście czekamy też na środki z KPO, które już czekamy, jeśli chodzi o czas 900 dni i te środki jak do nas płyną, to też będzie dużo możliwość wykonania różnych zadań drogowych, jak i gabarytowych, ale także i infrastruktury drogowej. Także tutaj też musimy być my jako samorządy przygotowani i też myślimy o dokumentacji na przyszłość, na przyszły budżet i na przyszłe lata, ale to będziemy na ten temat rozmawiać. W tej kadencji podjęliśmy taką wspólną decyzję na konwencie z samorządowcami, z trzema burmistrzami i z panem wójtem, że kwotę w ramach tych zadań, Funduszu Inwestycji Strategicznych, brakującą kwotę, żeby zrealizować to zadanie, dzielimy się na pół. I to tutaj chciałem podziękować panu burmistrzowi, panu przewodniczącemu, panu skarbnikowi, że te nasze uzgodnienia wcześniejsze, które trwają już całą kadencję, są realizowane i są podtrzymywane. Mimo tych wszystkich trudności, wiem jak to w budżetach jest, już nie będę tego powtarzał. Także jeszcze raz tutaj panu burmistrzowi chciałem podziękować, panie burmistrzu, w imieniu Rady Powiatu i Zarządu Powiatu za podtrzymanie tej słowo się rzekło, także tutaj razem będziemy to realizować.
Ale panie a ja również powiatowi że tyle inwestuję w gminę Kamień, bo jesteśmy w dużej Cerkwicy, jesteśmy na Obkasie, jesteśmy w Jerzmionkach, czyli się dzieje, czyli przeogromne pieniądze są umieszczone w gminie Kamień i tak zapraszam, żeby następne lata były i tak dalej.
Jeszcze raz panie skarbnikowi, panie przewodniczący również. No trochę się dzieje. Witkowie.
Jeżeli chodzi o Jerzmionki, kontraktujemy 1,2 w zaokrągleniu rozbudowy drogi publicznej kategorii powiatowej za kwotę w zaokrągleniu 5,3 miliona złotych. 95% tej wartości to jest Fundusz Inwestycji Strategicznych, Nowy Polski Ład. 5% to są środki własne inwestora, czyli powiatu sępoleńskiego. Wespół, zespół, zespół, wespół z połowicznym udziałem, czyli 50% wspomnianego partnera.
A to nie koniec informacji drogowych w naszym programie, a właściwie chodnikowych. W październiku podpisano kilka umów na realizację tych właśnie zadań wynikających z porozumienia pomiędzy powiatem sępoleńskim a poszczególnymi gminami.
Generalnie rzecz biorąc, jest to niespotykany róg obfitości. Mówimy nadal mimo wszystko o drogach, bo chodniki, ciągi pieszo-rowerowe, czyli drogi dla pieszych, drogi dla rowerów, dla pieszych i rowerzystów, to też elementy dróg. W tym roku sytuacja jest zgoła odmienna, gdyż ja osobiście nie pamiętam, a jak ja nie pamiętam, to nie znaczy, <laughs> że moja pamięć zawodzi, tylko raczej nikt też nie będzie mógł kontrargumentu postawić. Realizujemy, bo już mogę powiedzieć, realizujemy, gdyż umowy zostały podpisane, rozstrzygnięcia przetargowe zapadły. Pomiędzy sierpniem a październikiem dokonywaliśmy tych czynności formalizujących to zagadnienie, o którym mowa. Mamy ponad kilometr tego typu budowli, czyli chodniki, zaraz omówię szczegółowo lokalizację, ponad kilometr, 1045 metrów Na ponad 1 021 000 złotych. No to jest skala. Potężna skala. Myśmy rokrocznie, ostatnie lata to były kwoty rzędu 100 tysięcy złotych na każdej gminie przerabiane. Maksymalnie w tym roku, wcześniej po 50 tysięcy. Nie będę już sięgał pamięcią wstecz, kiedy to oczywiście były niższe. Natomiast w tym układzie tegorocznego finansowania model jest taki. Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg w konkursie, do którego przystąpiliśmy, złożyliśmy aplikację i otrzymaliśmy dofinansowanie, wzbogaca nas o teoretycznie 80%, faktycznie wychodzi tutaj rzędu 70% dofinansowania. I teraz tak, w Kamieniu, na rogatkach Kamienia rozpoczynamy niebawem budowę ciągu pieszo-rowerowego, drogi dla pieszych i rowerów w kierunku Dąbrowy. To jest na długości około 340 metrów, jest to pierwszy etap tego przedsięwzięcia i skala tego jest w wymiarze finansowym około 360 tysięcy złotych. Kolejne przedsięwzięcie to jest miejscowość Piaseczno. Czwarty etap budowy takiegoż samego elementu, czyli drogi dla pieszych i rowerów, około 330 tysięcy złotych, 330 metrów bieżących. Kolejna inwestycja to jest chodnik w miejscowości Borzyszkowo, który już jest na ukończeniu na długości 275 metrów. Był istniejący stary chodnik, został przebudowany zgodnie z nowymi wymogami. Tutaj wartość zadania przekracza 200 tysięcy złotych. I czwarta inwestycja to jest miejscowość Ostrówek, długość 104 metrów chodnika nieistniejącego tam nigdy do tej pory, będzie chodnik, poprawa bezpieczeństwa we wszystkich czterech wymienionych lokalizacjach następuje. I teraz tak, realizacja w Kamieniu, wracam, Kamień Dąbrowa, to jest tegoroczne rozpoczęcie, zakończenie do maja przyszłego roku. Wszystko zależy tutaj od, że tak powiem, woli wykonawcy. Piaseczno podobnie, czyli listopad, maj przyszłego roku. Borzyszkowo, już wspomniałem, jest na ukończeniu robota. Niebawem rozpocznie się robota w Ostrówku i też oczekujemy zakończenia tych robót w roku bieżącym.
Panie dyrektorze, jeśli tak dobrze rozumiem to, co pan mówi, to ten parytet, że tak powiem, gminny został zachowany. 4 inwestycje w każdej gminie po jednej.
Tak, rzekłem o łącznym koszcie przekraczającym kwotę wymienioną, natomiast w tym udziale 70% dofinansowania te 30%. To jest te rzędu 300 tysięcy złotych i tutaj odpowiednio w zależności od wartości inwestycji na danej gminie, o której mówiłem też przed chwilą, gminy idą nam w sukurs i to partnerstwo rokrocznie do tej pory realizowane w skali 1 do 1 jest utrzymywane w roku bieżącym również.
Przed miesiącem mówiliśmy o pieniądzach, które udało się pozyskać na budowę boisk wielofunkcyjnych przy szkołach powiatowych w Więcborku. Teraz okazuje się, że to nie wszystko, bo szkoły otrzymają także siłownie plenerowe. Wszystkie szkoły, nie tylko te w Więcborku.
Każdy z nas lubi dobre wiadomości. No to nie jest temat nowy, tym tematem zajmujemy się od roku czasu. Próbujemy z Urzędu Marszałkowskiego pozyskać środki poprzez LGD na budowę siłowni plenerowych zewnętrznych dla naszych szkół, czyli dla dwóch ogólniaków i dwóch naszych szkół zawodowych. I stało się to faktem. Byłem odebrać umowę, którą podpisaliśmy na budowę tych siłowni plenerowych. Ja to nazywam fitnessy. I takich 5 urządzeń znajdzie się w liceum w Sępólnie, takich 5 urządzeń znajdzie się tu w naszej szkole zawodowej w Sępólnie i 10 sztuk, ponieważ mamy dwie szkoły w jednym miejscu, znajdzie się również w liceum i też w naszej szkole w Więcborku. Będziemy to realizować na początku przyszłego roku. Praktycznie biorąc jesteśmy gotowi, dokumentacja, zgłoszenie, podpisana umowa. No i cóż, w przypadku tych szkół będzie to dopełnienie tych obiektów sportowych, które tam są, sportowych, które tam są i tam będą, czyli uczniowie będą mogli sobie korzystać z tego na lekcjach WF-u, ale również i będzie to otwarte dla naszych mieszkańców.
8 milionów 200 tysięcy euro na politykę terytorialną otrzymał powiat sępoleński do podziału na 4 gminy wchodzące w jego skład. Chodzi o fundusze unijne, którymi dysponuje marszałek województwa kujawsko-pomorskiego, a które trafiły do stowarzyszenia zawiązanego przez powiatowe samorządy.
Przy okazji ostatniego forum samorządowego w Toruniu, w Urzędzie Marszałkowskim, starosta sępoleński odebrał czek, symboliczny czek na ponad 8 milionów euro, które jest przeznaczone w polityce terytorialnej na nasz region. Ta kwota została wyliczona w taki sposób, że jest to iloczyn liczby mieszkańców powiatu sępoleńskiego i kwoty bazowej ustalonej przez Komisję Europejską, czyli 180 euro na mieszkańca, plus taki swoisty bonus rozwojowy dla gminy Więcbork i Sośno. Te środki oczywiście nie są nam z góry przyznane, bo tak jak w poprzedniej perspektywie trzeba startować w konkursach, ale w polityce terytorialnej jest tak, że ta liczba wnioskodawców jest okrojona i szanse oczywiście na uzyskanie dofinansowania są dużo, dużo większe.
Na co zostaną przeznaczone te pieniądze, albo inaczej, jakie macie plany związane z tymi pieniędzmi, bo to chyba jest najważniejsze w tej całej historii.
Tak jest. Zostaliśmy poproszeni my i 4 gminy o przygotowanie takich propozycji projektowych w obszarach, które są dozwolone do dofinansowania właśnie w polityce terytorialnej. I takie propozycje, takich 30 propozycji przygotowaliśmy. One są w tej chwili oceniane w Urzędzie Marszałkowskim.
Obszary, które mogą być finansowane w ramach polityki terytorialnej, to są kształcenie ogólne, kształcenie zawodowe, sieci wodociągowe, sieci ciepłownicze, ścieżki rowerowe, termomodernizację, fotowoltaika oraz odnowa przestrzeni publicznej.
I to jest konsekwencją powołania stowarzyszenia jakiś czas temu na terenie powiatu sępoleńskiego, w skład którego weszły wszystkie samorządy.
Tak, żeby można było się starać o środki w nowej perspektywie finansowej, to należało utworzyć jakieś formalne struktury i tutaj my zdecydowaliśmy czterema gminami, że powołamy stowarzyszenie rejestrowe. I takie stowarzyszenie powstało w grudniu 2022 roku i w styczniu w tym roku zostało zarejestrowane w KRS-ie. Swoje symboliczne biuro ma tutaj na Kościuszki 11. Prezesem stowarzyszenia został starosta Jarosław Tadych, wiceprezesami burmistrz Sępólna Krajeńskiego i Więcborka, a członkami wójt Sośna i burmistrz Kamienia Krajeńskiego.
Jak długo trzeba będzie poczekać na jakąś finalizację albo na rozpoczęcie, o tak, może tak, na rozpoczęcie wydawania tych pieniędzy?
Pierwsze konkursy w Urzędzie Marszałkowskim już się rozpoczęły, <clears throat> a większość naszych projektów będzie realizowana w latach 24-26, czyli nasza działalność za chwilę będzie widoczna.
I na koniec naszego programu informacja o udogodnieniach dla osób z niepełnosprawnościami, które pojawiły się w urzędzie, oraz relacja z Dnia Edukacji Narodowej z udziałem emerytowanych dyrektorów. A ja już dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do naszych kolejnych programów na antenie telewizji regionalnej Krajna TV.
2 lata temu opracowaliśmy na terenie Starostwa Powiatowego i gmina, i Urząd Pracy wspólny plan na rzecz poprawy zapewnienia dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami. I te tablice i inne dostosowania, które Państwo widzicie w naszym urzędzie, to wynik tego planu. Starostwo otrzymało dotację na dostosowanie budynku użyteczności publicznej przy ulicy Kościuszki 11 do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Jednym z elementów tego projektu jest właśnie dostawa i montaż planów tyflograficznych z funkcją multimedialnej informacji. Ta tablica spełni swoją funkcję w momencie, kiedy już będzie zamontowana winda dla tego budynku, co jest planowane z informacji uzyskanej od pana burmistrza w przyszłym roku, więc wtedy tak naprawdę te plany będą spełniały w 100% swoją funkcję, gdyż one pozwalają osobom niepełnosprawnym zorientować się, w jakim miejscu są i jakie biura, jak wygląda przestrzeń publiczna, która jest dla nich dostępna. Jak Państwo widzicie na tym planie są też przestrzenie, które są niedostępne i osoba niewidoma, niedowidząca może ręką sobie sprawdzić po kolei plan. Wszystkie biura są też w języku brajlowskim.
Do tej tablicy jest specjalna aplikacja, ona się nazywa Your Way, która będzie dostępna na wszystkich stronach internetowych trzech podmiotów, czyli gminy, starostwa oraz Urzędu Pracy. Wystarczy pobrać ją sobie, to jest oczywiście aplikacja bezpłatna, wystarczy pobrać ją sobie na telefon i wówczas w momencie, kiedy dana osoba wysiądzie z windy, pojawi się na tym danym poziomie, automatycznie telefon połączy się z tą aplikacją i przekaże informację głosową oraz informację dla osoby niepełnosprawnej, na jakim poziomie znajduje się, gdzie jest i będzie mogła ta osoba sobie sprawdzić, gdzie może się tutaj poruszać na tym danym piętrze.
Znaleziono beacon, plan poziomu 2 Starostwo Powiatowe w Sępólnie Krajeńskim.
Ta tablica to przecież nie wszystko. Pojawiły się takie progi zwalniające, <laughs> nie wiem jak to nazwać, inne różne też, jakby no nie tylko same tablice, inne urządzenia, jak rozumiem, też z tym związane.
Oczywiście udało się w ramach tego projektu, tablica to jest tylko naprawdę taki malutki element tego całego dużego projektu. Przede wszystkim udało się dostosować przestrzenie komunikacyjne dla osób z niepełnosprawnościami. Pojawiły się tabliczki brajlowskie. Wszystkie biura są oznakowane specjalnymi tabliczkami z językiem Braille'a. Do tego na schodach mamy kontrastowe nakładki na schody, tak zwane nastopnice i podstopnice. Do tego mamy zamontowane są pasy ostrzegawcze, takie zwane maty z wypustkami, czyli dla osób niedowidzących one to są zawsze oznakowane biegi schodów. Pierwsza schoda i ostatnia schoda oraz mata jest zawsze przed rozpoczęciem biegu schodów. To są wszystko udogodnienia dla osób z niepełnosprawnościami. Oprócz tego mamy maty ewakuacyjne. Na każdym piętrze jest po jednej macie ewakuacyjnej. Jeżeli trzeba by było osobę niepełnosprawną ewakuować z budynku, to takie maty teraz mamy. Oraz mamy też pętlę indukcyjną, która jakby jest dla osób niedosłyszących, wspomagająca komunikację w danym sekretariacie.
Swoje słowa kieruję dzisiaj szczególnie do Was, drodzy nauczyciele, chociaż Dzień Edukacji Narodowej to święto wszystkich, którzy pracują, działają i dbają o dobro oświaty. Jednak pokuszę się stwierdzić, że to głównie zasługa pracowników pedagogicznych, że nasze szkoły prowadzone przez powiat sępoleński tętnią życiem. Dobry nabór do klas pierwszych, któryś z kolei, <coughs> dobre wyniki egzaminów zewnętrznych, zadowolenie uczniów, liczne wyjazdy i praktyki poza terenem naszego kraju to zdecydowanie dzięki waszej pracy, waszego zaangażowaniu, drodzy nauczyciele. Dziękuję również za organizowanie życia szkoły, ale tego po lekcjach, zaangażowanie w projekty unijne, dodatkowe zajęcia, zachęcanie uczniów do udziału w konkursach, wspieranie zdolnych i pełnych pasji uczniów przez pielęgnowanie ich zainteresowań, czy to sportowych, plastycznych, muzycznych, artystycznych. To nieobowiązkowe, ale jak ważne płaszczyzny działalności szkoły, która bez Was, drodzy nauczyciele, nie mogłaby istnieć. Bardzo dziękuję tutaj związkom zawodowym, które zawsze panie nas tutaj wspierają, jak tylko mogą. Pewnie i tutaj dziękuję za To wyrozumienie, wyrozumiałość, przepraszam, ponieważ wiemy, że na nie wszystko mamy wpływ, tak. Rozmawiamy, przekonujemy się, jeżeli jest jakaś sprawa, tego dużo nie ma, żeby nie było tak, że my co chwilę się spotykamy z związkami, związki nas tutaj duszą, bo musi być taki. Po co są związki, żeby stały na straży, tutaj jeśli chodzi o nauczycieli, w ogóle edukację, ale tutaj muszę powiedzieć, że życzyłbym sobie w każdym powiecie takich związków, jakie my mamy. Dziękuję dyrektorom, byłym dyrektorom, którzy jeszcze raz podziękuję za to, że jesteście, że byliście wcześniej, że wasze zaangażowanie w placówki nasze oświatowe nie poszły na marne, że te placówki są dalej rozwijane, dalej są zarządzane przez dyrektorów, którzy przyjęli prowadzenie tymi placówkami po was. Także bardzo dziękuję, jeszcze raz dziękuję, że jesteście tutaj wśród nas i obchodzimy wspólnie te nasze powiatowe święto edukacji narodowej.